Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Znowu nadeszła pora na ostrą jazdę po patelniach. No i znowu dzisiaj będę coś piekł. Dzisiaj chciałbym zrobić dla Was takie ciasto, które w Stanach nazywają chlebem bananowym. No i cóż, zaczynamy. Do mojego mieszadełka na początek wrzucam dwa całe jajka. Następnie taką niepełną szklankę cukru. Musi to być jakieś tak około stu pięćdziesięciu gram. Dwie trzecie kostki masła. Masło roztopione, ale chłodne, żeby jajka nam się nie pościnały. I na początek ucieram tutaj te trzy składniki. Jajka z cukrem i masłem już się utarły, więc nadeszła pora do dodania kolejnych składników. Najpierw półtorej szklanki cukru, czyli tak około, nie cukru, tylko mąki oczywiście, cukier już był, czyli tak około dwieście pięćdziesiąt gram. Kolejnym składnikiem będą trzy duże, jak najbardziej dojrzałe banany, które musimy sobie tak trochę rozdrobnić. Następnym składnikiem będzie, yy, ile tu jest, sto gram, taka torebeczka takich trochę połamanych orzechów włoskich. Dodam do tego troszeczkę rodzynek, taką garsteczkę, nie za dużą. Następnie łyżeczka, mała łyżeczka, taka dość czubata proszku do pieczenia i około łyżeczki aromatu waniliowego bądź śmietankowego i jakieś pięćdziesiąt mililitrów mleka. Teraz znowu to będę mieszał. Składniki wszystkie już się ładnie połączyły. No i teraz y, bierzemy sobie blachę, taką keksówkę, wykładamy ją y, papierem do pieczenia. Przelewamy to na blaszkę i pieczemy.
Dodam tylko, że piekarnik należy rozgrzać do temperatury stu osiemdziesięciu stopni, a czas pieczenia wynosi tak między czterdzieści pięć minut a godzinkę. To po prostu zależy też od piekarnika. Musicie po czterdziestu pięciu minutach musicie sprawdzać patyczkiem, jak to po prostu, na jakim to jest etapie, czy, czy ciasto się lepi jeszcze do patyka, czy nie. Jeśli nie, to ciasto jest gotowe. Teraz trzeba to sobie tak równo rozprowadzić w tej blaszce i pieczemy. Moje ciasto właśnie się upiekło, a piekło się dokładnie godzinkę. Teraz jeszcze poleję je lukrem, takim przygotowanym z cukru, pudru i wrzątku. No i cóż, i będę zaraz to pałaszował. Oczywiście jak tylko wystygnie. A tak wygląda moje ciasto już po pokrojeniu. Jest naprawdę świetne. Nie wiem, czemu oni nazywają to chlebem, bo to w ogóle chleba nie przypomina. Jest naprawdę słodkie, bardzo aromatyczne, pachnie wspaniale bananami. No i te wszystkie bakalie, rodzynki, orzechy naprawdę sprawiają, że jest przepyszne. Naprawdę warto się pobawić. Smacznego.